Chcę uwierzyć w Boga, ale trafiają do mnie argumenty ateistów. Dziwne połączenie? Pozwólcie, że się wytłumaczę. Uznaję ateistyczne wątpliwości, ponieważ traktuję Boga poważnie. Wiara to nie zabawa. Nie mogę być jej pewny, dopóki nie zrozumiem, dlaczego tak wielu mądrych i dobrych ludzi nie wierzy w Boga. Zazwyczaj teiści wysuwają dowody na istnienie wyższego bytu, a ateiści próbują je obalić. Odwracam tę kolejność. Zaczynam od argumentów ateistów. Potem wysłuchuję odpowiedzi ludzi wierzących. Nazywam się Robert Lawrence Kuhn i chcę zbliżyć się do prawdy. Jak brzmią dowody na nieistnienie Boga?
And so, um, so Ramsey is the origin of that.
Michael Tooley, czołowy myśliciel ateistyczny, wykłada na Uniwersytecie Colorado. Jest pewien, że Boga nie ma.
The book we use.
Michael, do you have affirmative arguments for why atheism is a more legitimate worldview?
Jak brzmią argumenty przemawiające za ateizmem jako jedynym prawomocnym światopoglądem?
Uh, yes, there are four that I think are quite interesting.
Cztery z nich są ciekawe.
Uh, first of all, I would argue that atheism is the default position.
Po pierwsze, ateizm to pogląd domyślny.
That's based upon the idea that when you survey the alternatives, you have a large number of equally likely alternatives, and theism is only one of those.
Uważam tak, ponieważ liczne kontrpropozycje, w tym teizm, charakteryzuje taki sam stopień prawdopodobieństwa.
A second argument uh, focuses upon the sorts of minds that we're acquainted with, right? And I think there's good evidence that in the case of human beings and other animals, the mind is the brain.
Drugi dowód dotyczy natury świadomości. Możemy bez dużego błędu powiedzieć, że u ludzi i zwierząt dusza jest w istocie mózgiem.
There's no immaterial substance, right? And so there's an argument from that to the conclusion it's unlikely that God exists.
Oznacza to, że na świecie nie ma żadnej substancji niematerialnej.
A third argument, the one I think is most important, is the argument from evil, which focuses upon suffering and deaths of innocent people in the world and argues that the existence of God is unlikely.
Jest więc mało prawdopodobne, że Bóg istnieje. Trzeci dowód, moim zdaniem najważniejszy, wskazuje na obecność zła w świecie, na cierpienie i śmierć niewinnych ludzi.
And then finally, there's an argument from the hiddenness of God.
Po czwarte, dowód z ukrycia się Boga, który powinien objawiać się w sposób o wiele bardziej widoczny.
And this is basically that the existence of God is much less evident than it, than it could be, and that's not a good thing, and that provides us with a reason for concluding that God does not exist.
Z tego, że go nie dostrzegamy, wnioskujemy, że nie istnieje.
All right, let's, let's talk about each one of them.
Omówmy je po kolei.
Uh, let's start with number one, that all societies, it seems, has some sort of an innate sense of a spiritual world.
Każda społeczność ludzka miała głęboko zakorzenioną wiarę w świat duchowy, niematerialny.
So why in that cult, with that cultural history, do you have atheism as the default position?
Dlaczego mimo to uznajesz ateizm za pogląd domyślny?
Because there are alternatives that seem to be on a par.
Ponieważ pozostałe propozycje wydają się równoważne.
I mean, consider, compare, for example, the existence of an all-powerful, all-knowing, perfectly good being, the God of monotheism, with an all-powerful, all-knowing, but perfectly evil being, and with the alternative, all-powerful, all-knowing, but morally indifferent deity.
Porównajmy trzy hipotezy o istnieniu wszechmocnej, wszechwiedzącej i nieskończenie dobrej istoty, Boga monoteistów. O wszechmocnym, wszechwiedzącym i nieskończenie złym bóstwie
I would say that those three are equally likely, right?
oraz o bycie, które jest wszechpotężne, ale moralnie obojętne.
But if that's right, then if you pick any one of them, the probability has to be no greater than one-third.
Wszystkie są równie możliwe, prawda? Jeśli tak, prawdopodobieństwo w każdym wypadku wynosi najwyżej jeden do trzech.
I mean, you look at the world, it's very mixed, so that it seems to me both the idea of perfectly good deity and perfectly evil deity are really very problematic, and you should think that there's a deity who doesn't really care about good and evil.
Świat jest różnorodny, więc trudno mówić, że rządzi nim Bóg idealnie dobry lub całkowicie zły. Jest to raczej bóstwo, które w ogóle nie zwraca uwagi na kategorie moralne.
Or that deity has a very complex and rich understanding far beyond our understanding of what this complex amalgam of good and evil is and what an end result is.
Lub bóstwo, które ma zdolność rozumienia dobra i zła, przekraczającą nasze niedoskonałe pojmowanie moralności.
Well, that gets us into another argument. That's when you get into the argument from evil, right?
Dochodzimy do drugiego punktu, dowodu z istnienia zła.
I think there's some bad things in the world. I do think, okay, right?
Uważam, że na świecie dzieje się wiele potwornych rzeczy.
I think the Holocaust was not, not a great idea, okay?
Holokaust był złem, podobnie jak tsunami u wybrzeży Azji, które zabiło ponad trzysta tysięcy ludzi.
I think the tsunamis that killed, you know, I think around three hundred thousand people in India, that was not a good idea, okay, right?
Ty czy ja zapobieglibyśmy tym nieszczęściom, gdybyśmy o nich zawczasu wiedzieli i dysponowali dostateczną władzą.
And so there, there are things that I think that you and I would change or prevent if we had the knowledge and power to do so. Then uh, the idea is it's reasonable to conclude that uh, any being that allows that is not morally perfect.
Nadprzyrodzona istota, która pozwala na takie wydarzenia, nie jest moralnie nieskazitelna.
I think to make sense out of that argument, you have to add something after death.
Żeby ten argument miał sens, musi istnieć życie po śmierci.
I think you're absolutely right. I mean, I think that if humans don't survive death, then there's no hope at all of answering the argument from evil, right?
Masz rację. Jeśli nasza egzystencja kończy się wraz ze zgonem, tego dowodu nie można obalić.
But I think even if they do, it's deeply problematic, okay?
Ale nawet jeśli się nie kończy, istnienia zła nie da się łatwo usprawiedliwić.
If you consider, for example, you know, children who are tortured and suffer enormously, right?
Cierpienie torturowanych dzieci, mamy się na nie godzić tylko dlatego, że po śmierci ich los rzekomo odmieni się na lepsze?
Okay, the question is, why, what reason could there be for allowing that to happen? And simply saying, you know, that after death things are going to be made better doesn't seem to me to be a satisfactory answer.
Mnie taka argumentacja nie przekonuje.
I mean, like,
Certainly so, but this is part of the world as it exists.
Mnie też nie, ale taki jest ten świat.
There'll be some recompense, some justice in the world to come.
Za to w zaświatach nasze cierpienia zostaną wynagrodzone.
I mean, that, that's the only way to give the argument consistency.
Tylko w ten sposób można usprawiedliwić zło.
yes, that's absolutely right. Uh, but I mean, I'm saying that even if you have those sorts of goals,
Owszem, ale nawet nadzieja na wieczną nagrodę
It's still not good enough for
you can imagine not good enough.
tobie nie wystarcza.
The world can still be different and
you.
Świat mógłby być inaczej urządzony, a zbawienie byłoby
achieve those goals more effectively.
Okay, let's go to number four, the hiddenness of God.
osiągane w inny sposób. Przejdźmy do dowodu czwartego.
So the starting point of the argument is to, first of all, say that the existence of God could be much more evident than what it is, and then to argue that it'd be a good thing if the existence of God were more evident than what it is.
Opiera się na założeniu, że Bóg mógłby być mniej ukryty, że jego pełniejsze objawienie się byłoby dobre dla niego i świata.
But wouldn't that create a, uh, a very rote, mechanistic society where God was so prevalent and so certain that everybody would have this the same happy smile on their face?
Czy tak oczywisty i wszechobecny Bóg nie sprawiłby, że ludzkość stałaby się bezwolną masą robotów z uśmiechami przyklejonymi do ust?
Well, I don't know. I mean, I, I think you may be thinking of a very heavy-handed God, right, who's going to be on top of you all the time.
Nie wiem. Wyobrażasz sobie tego Boga jako tyrana, który bez przerwy nas kontroluje.
But I think there'd be tremendous scope for individuality, and people could develop or not develop in various ways, okay?
Myślę jednak, że dawałby nam dużo wolności i możliwości rozwoju.
I respect you very much, and you don't believe in God.
Szanuję cię, chociaż jesteś ateistą.
And so, uh, from my point of view, is that your fault or God's fault?
Z czyjej winy brak ci wiary, twojej czy Boga? Twierdzisz, że jego.
I mean, your point is that that's God's fault.
Mógłby być łatwiej dostrzegany.
He could have made himself less hidden.
That's right, yeah. I mean, look, a lot of people argue, in effect, that uh, people intentionally blind themselves, intentionally turn themselves in the face of God and so on.
Wielu wierzących twierdzi, że ateiści celowo odwracają się od Boga, wolą być ślepi. Rzekomo uciekamy od wiary, bo nakłada na wyznawców surowe prawa moralne.
I think what's going on here is the idea that if there's a God, we know there's, there's a moral law and so on that's enforced, right?
Wierzący ponosi większe konsekwencje złych uczynków, na przykład cudzołóstwa.
And so there's certain things we want to get away with, right? And the argument seems to be that, you know, that uh, you have more trouble, I know, committing adultery and so on, right?
Ale spójrzmy na to inaczej.
Now, if you, if you could say, which would you prefer, you know, a world where you could commit adultery without someone, you know, punishing you, right?
W jakim świecie wolałbyś żyć? Takim, gdzie cudzołóstwo uchodzi płazem?
Or a world where you have a chance to live forever, right?
Czy takim, w którym masz szansę na życie wieczne?
That's an easy choice, right?
Wybór jest oczywisty.
The idea that people intentionally blind themselves to the existence of God seems to be very implausible, right?
W takim razie teza, że ludzie celowo odwracają się od Boga, wydaje się nieprawdziwa.
Okay, Michael, four arguments why God does not exist.
Który z twoich czterech dowodów jest najmocniejszy?
Which is the big one?
Uh, the argument for evil, definitely.
Ten z istnienia zła.
And I haven't asked you this.
Jesteś agnostykiem czy ateistą?
Are you an atheist or agnostic?
I'm an atheist. I think the existence of God is very unlikely.
Ateistą. Istnienie Boga jest bardzo mało prawdopodobne, ale nie zupełnie niemożliwe.
Ah, very unlikely, but I, I don't hear zero.
No, no, I'm happy it's not zero, but uh, it's very low indeed.
Cieszę się, że jest cień szansy, choć mikroskopijny. Michael wysuwa cztery dowody przemawiające za ateizmem. Jest on poglądem domyślnym. Świadomość nie występuje poza mózgiem. Na świecie istnieje zło. Bóg jest ukryty. To dobre argumenty, ale jeśli traktuję wiarę poważnie, to potrzeba mi czegoś więcej. Wiem, gdzie się udać. Daniel Dennett jest jednym z moich ulubionych filozofów. Muszę z nim porozmawiać, jeśli chcę zrozumieć światopogląd ateistyczny. W książce Odczarowanie opisuje on religię jako zjawisko naturalne. Na miejsce spotkania w Cambridge wybiera kościół.
Dan, some theologians would try to harmonize an all-good God with an all-powerful God, those two concepts, and that's a tough one.
Niektórzy teologowie próbują udowodnić, że Bóg może być jednocześnie nieskończenie dobry i wszechmocny.
Other theologians have now come along and to say, okay, we really can't do that, so we have to compromise one or the other.
To trudne.
Yep.
They diminish the, the all-powerful.
Inni widzą tu sprzeczność i chcą umniejszyć jeden z atrybutów
And they somehow say that there was part of God that uh, that is the from antiquities or everlasting, that is unchanging, and, and, and then, but there's part of God that's open and uncertain.
– wszechmoc. Twierdzą, że pewne atrybuty Boga są od zawsze niezmienne, ale inne niepewne.
He's done the best he can.
Jednym słowem starał się jak mógł.
And, and, and they diminish the all-power and therefore eliminate the inconsistency.
Wraz z usunięciem wszechmocy znika wewnętrzna niekonsekwencja.
But in your own telling, it sounds to me like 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 a storyboard conference of Superman comics.
Sam słyszysz, że to brzmi jak opis zebrania scenarzystów. Supermana.
Um, how are we gonna solve this problem?
Jak to zrobić?
Well, let's see. If we Maybe.
Może jeśli odejmiemy mu kilka punktów wszechmocy, nasz komiks będzie znów popularny.
if we if we tone down the, the omnipotence a little bit, then we can be back in business.
Do dzieła. Mówiąc poważnie,
All right, let's do it. Um, but the idea that that little innovation of theirs is answerable to anything other than their own sense of consistency is, to me, just incredible.
ta mała innowacja sprawia jedynie, że obraz Boga jest bardziej spójny w oczach samych teologów. I nic ponad to.
I mean, right, they're trying to tell a consistent story, and they're playing by some pretty tough rules.
Rozumiem, że próbują opowiedzieć nam składną historię i że sami związali sobie ręce.
They've tied both hands behind their back, and this is the best they can come up with.
W ramach reguł, które na siebie nałożyli, nic już lepszego nie wymyślą.
But what does that have to do with what's true?
Co to ma wspólnego z
It's just how to tell a story.
Other arguments that have been used are things like, if God wants me to believe, why is he so hidden?
prawdą, to tylko chwyt narracyjny. Inny argument brzmi, skoro Bóg chce, żebym w Niego wierzył, dlaczego jest ukryty?
The hiddenness of God. Yeah. Another is uh, that if God is a mind, we've never seen a mind uh, outside of, uh, of an
Albo Bóg nie może być czystym umysłem, bo świadomość nie występuje poza mózgiem.
Mm-hmm.
embodied Form. Uh, th- are these arguments good philosophical arguments
Czy to przekonujące argumenty filozoficzne przemawiające za
Well,
for atheism?
ateizmem?
well, they are against people who hold the positions that they're addressed to.
Tak, jeśli ludzie, w których mają uderzyć, są konsekwentni w swoich poglądach.
So if, if somebody really holds a position where God has a mind, and I think actually most people who believe in God do, why are they praying?
Taki argument jest skuteczny tylko przeciwko komuś, kto naprawdę wierzy, że Bóg ma umysł. A większość wiernych pewnie tak uważa, bo w przeciwnym razie po co i do kogo by się modlili?
<laughs> To whom are they praying if God doesn't have a mind? Then I think they're legitimate arguments. Um, what we have to face, though, is that there's a sort of shell game.
Problem w tym, że częściej mamy do czynienia z czymś na kształt gry w trzy karty.
Uh, uh, can I not mean that disparagingly?
Czy da się użyć tego zwrotu tak, żeby nie brzmiał pogardliwie?
Yes, I suppose. In the neutral sense, there's a shell game uh, in which people who believe in God use richly personal language to talk about God, and when you say, wait a minute, wait a minute, and you start criticizing or asking them questions about, oh, it doesn't mean anything as, as, as crass as that.
To gra w trzy karty w sensie neutralnym. Polega ona na tym, że ludzie wierzący przedstawiają Boga jako osobę, ale kiedy zaczynam im zadawać niewygodne pytania, słyszę: źle nas zrozumiałeś. Nie wierzymy w takie głupoty.
No, God doesn't have hands, fingernails, you know, doesn't have eyes, but he sees us.
Bóg nie ma dłoni czy paznokci, ani oczu, ale mimo to nas widzi.
In what sense? Oh, don't ask these questions.
W jakim sensie? Nie zadawaj takich pytań.
And so they back off from the inconsistencies to a God which ends up being an incomprehensible spirit of goodness.
Wierzący wycofują się z tych niespójności i w końcu przedstawiają Boga jako niepojętego ducha dobroci. Czy mógłbym uwierzyć w taki twór?
Do I believe in an incomprehensible spirit of goodness?
Być może.
I don't know, maybe. Uh, wouldn't pray to it. It wouldn't be he.
Na pewno bym się do niego nie modlił, bo nie byłby bytem osobowym.
Um, and maybe there's an incomprehensible spirit of badness too.
A co jeśli istnieje także niepojęty duch zła?
And uh, don't see any reason to believe in it, but
Nie widzę powodu, żeby ktokolwiek miał wierzyć w takie rzeczy, ale skoro już wierzy, niech przynajmniej będzie konsekwentny.
if you do, then at least you maybe find a consistent position.
Główny argument Dana przeciwko istnieniu Boga brzmi: po co? Przerzuca ciężar dowodu na teistów. Twierdzi bowiem, że chociaż Boga nie ma, to ludzie mają wiele powodów, aby w Niego wierzyć. Słusznie. Sam chcę zyskać wiarę, a to może wpłynąć na mój osąd i bezstronność. Czy te argumenty da się obalić? Richard Swinburne, emerytowany profesor Uniwersytetu w Oksfordzie, jest jednym z największych teistycznych filozofów na świecie. Spytałem, czy mogę go przeegzaminować z zarzutów, które wysuwają ateiści. Na każdą odpowiedź miałby tylko kilka sekund. Podjął wyzwanie.
Richard, top of the list, problem of evil.
Numer jeden. Problem zła.
God allows evil because he allows us a free choice of whether to bring about good or evil, and he makes us responsible for each other and the world.
Bóg pozwala mu istnieć, bo obdarzył nas wolną wolą, uczynił nas odpowiedzialnymi za świat i za siebie nawzajem.
And if we're to be really responsible, we must have a choice of doing harm or good.
Jeśli mamy naprawdę za coś odpowiadać, musimy mieć możliwość wyboru między dobrem a złem.
And he also allows natural evils in order to give us the chance to uh, respond by being courageous or being patient in, in the face of These evils.
Bóg dopuszcza zło w postaci klęsk żywiołowych, aby dać nam możliwość wykazania się odwagą lub spokojem w ich obliczu.
God is hidden.
Bóg jest ukryty.
If it were obvious that there is a God and that he had the traditional properties, we would realize it was be obvious every one of our actions was overseen by a perfectly good being who would be uh, taking account of it.
Gdyby istnienie Boga było pewne, wiedzielibyśmy, że każdy nasz krok obserwuje nieskończenie dobra istota. W naturalny sposób skłanialibyśmy się ku prawym uczynkom i nie mielibyśmy wyboru pomiędzy dobrem a złem.
And so we would be so naturally inclined to do the good that um, we wouldn't have a serious choice between good and evil.
Bóg musi zachowywać pewien dystans.
It's necessary for God to keep some distance.
God is a disembodied mind, and we have never seen any instance of mind or consciousness other than with embodied brains.
Bóg jest bezcielesnym umysłem. Nie widzieliśmy nigdy świadomości występującej poza fizycznym organem, mózgiem.
Yes, but any account of human beings uh, has got to uh, think of them as having two parts, uh, a body and a soul, and the soul being a substance, a thing, and therefore that is a perfect an analogy for a being <laughs> who is purely that sort of thing.
Owszem, ale każdy człowiek myśli o sobie jako o istocie dwoistej, złożonej z duszy i ciała. Dusza jest substancją, bytem. Może więc występować samodzielnie.
Another argument for the non-existence of God, how about the wastefulness of the universe?
Kolejny argument, dlaczego wszechświat jest tak wielki i nieekonomiczny.
All this activity, what it seems so inefficient if, if human beings are the object of, of this whole thing.
Procesy w nim zachodzące wydają się zbyteczne, jeśli jedynym ich celem jest istnienie człowieka.
Well, it's beautiful, and uh, God is not short of paint, but God has an infinite number of materials, so nothing can get wa- wasted in that sense.
Cóż, wszechświat jest piękny. Bogu nie brakuje farby. Dysponuje nieskończoną ilością tworzywa. Nic się nie marnuje, ani nie jest zbyteczne.
I think the question you're in effect asking is what's good about the uh, um, vast numbers of uh, galaxies, stars, planets, and so on, which are probably almost all uninhabited.
Pytasz zapewne o to, po co istnieje tak wiele galaktyk, z których prawdopodobnie prawie żadna nie jest zamieszkana.
Answer, well, just look through the telescope.
Odpowiedź brzmi, spójrz w niebo przez teleskop.
It's a very beautiful thing. It's a dance.
Kosmos jest przepięknym tańcem ciał niebieskich, którego jedynym widzem jest Bóg.
And even if no one else can see it, God can see it. Just as a painting is a beautiful thing, so a living and vast painting is a beautiful thing.
Podziwia to olbrzymie i żywe płótno, tak jak my oglądamy piękny obraz.
And that's what the universe is.
How about Steven Weinberg's famous comment that the more the universe seems comprehensible, the more it also seems pointless?
A słynna uwaga Stevena Weinberga, że im bardziej wszechświat wydaje się zrozumiały, tym bardziej sprawia wrażenie bezcelowego?
It might or might not be pointless if there was no God, uh, but even so, I don't think that's right.
Nawet gdyby nie było Boga, wszechświat wcale nie musiałby nie mieć celu. Te nieożywione kosmiczne cuda są dobre same w sobie.
Um, it's good in itself, the, these inanimate wonders, uh, and if they throw up life, as they sometimes do, this is wonderful.
To wspaniałe, że czasami powstaje w nich życie. Byłoby cudownie, nawet gdybyśmy mieli świadomość i postrzegali świat choćby przez pół sekundy.
It's wonderful for anybody to have an experience for half a second, um, to be aware of things for half a second.
Jednak jeszcze lepsze jest to, że możemy myśleć o świecie i go porządkować, a przede wszystkim, zakładając, że Bóg istnieje, poznać wszechmocną i wszechwiedzącą istotę, która pomaga nam się doskonalić i w nieskończenie długim czasie coraz lepiej rozumieć dziwy wszechświata.
But of course, even better is the ability to think and rationalize about uh, things, and above all, given that there is a God, to come to know an omnipotent and omniscient being who can help us to perfect goodness and to understand progressively over infinite time the wonders of The universe.
How about the religious contradictions?
Co z różnicami religijnymi?
All the different religions in the world with hosts of different doctrines which fight with each other.
Na świecie jest mnóstwo wyznań i jeszcze więcej doktryn, których zwolennicy wzajemnie się zwalczają.
Doesn't this show the non-existence of God?
Czy to nie świadczy o tym, że Boga nie ma?
Uh, well, the, the fact of there being different religions whose, some of whose essential propositions are contradictory, uh, gives us uh, the opportunity to uh, think through and think through which are right.
Istnienie wielu religii, których założenia są często sprzeczne, daje nam możliwość wyboru tej właściwej. Nie dostaliśmy gotowej odpowiedzi.
We're not given the answer. We're asked to look around and see which makes the best sense of the world, or not to bother.
Mamy zdecydować, które wyznanie najlepiej opisuje świat, albo w ogóle się tym nie przejmować.
Well, that's my atheistic list.
Moja lista ateistycznych argumentów się wyczerpała.
Uh, what do you think of the totality of it?
Co o nich myślisz?
It doesn't work.
Są błędne. Richard dowodzi swoich racji w sposób tak logiczny i płynny, że prawie mnie przekonał.
Is a terrible thing, but it only illustrates.
Ale wymiana argumentów i kontrargumentów może trwać wiecznie. Teiści bronią Boga nie tylko za pomocą dowodzenia filozoficznego. Odwiedziłem Nancy Murphy, moją znajomą profesor filozofii chrześcijańskiej z seminarium teologicznego Fullera w Pasadenie.
Nancy, atheists are not just attacking theist views.
Ateiści nie ograniczają się do atakowania poglądów ludzi wierzących.
They have their own views.
Yes.
They talk about the pointlessness of the universe, the evil in the universe, the imperfections in the universe.
Mają też własne przekonania. Wskazują na bezcelowość wszechświata, na jego niedoskonałość, na istnienie zła.
What does a Christian theist say to all that?
Jak chrześcijańska myślicielka odpowie na te zarzuty?
Well, how would you know that the universe is pointless unless you had already decided that there is no God that gives it a point?
Można stwierdzić, że wszechświat jest bezcelowy tylko przy założeniu, że nie ma Boga, który nadawałby mu cel.
So that's definitely a circular argument, and I think very easily dismissed.
To błędne koło w rozumowaniu, które da się łatwo obalić.
Well, it's, uh, it's an argument from the physical world th- that there's no apparent point to what I'm seeing with all this stuff in the physical world.
Ten argument opiera się na obserwacji fizycznego świata, który raczej nie ma nadrzędnego sensu.
But that's just assuming that this is not the uh, first stage in God's plan for a new heaven and a new earth.
Tylko przy założeniu, że ten świat nie jest pierwszą fazą boskiego planu stworzenia nowych niebios i ziemi.
Okay, well, what about some of the other things?
A inne zarzuty?
Uh,
Those are very serious arguments. The imperfections, the suffering, the evil.
Są bardzo poważne. Za zło wyrządzane przez ludzi możemy winić tylko samych siebie.
Of course, human evil, we can blame ourselves for that. And if you believe in free will, uh, as the atheists do in probably the same percentages as,
Jeśli uznajemy wolną wolę, a z pewnością wierzy w nią taki sam odsetek ateistów, jak i ludzi religijnych,
right.
as the theists do, so human evil
Right.
zło czynione przez człowieka nie może w żadnym stopniu przesądzać o istnieniu Boga.
shouldn't be any stronger argument against God than, than for God. Um, the suffering and imperfection, those have been, I think, uh, rather intractable problems.
Większym problemem jest obecność cierpienia i niedoskonałość świata.
For a long time, the standard Christian story was that suffering uh, of humans, undeserved suffering like tsunamis, earthquakes, these could all be explained as either punishment for human sin or a, a causal uh, consequence of human sin because it disordered the chain of command from God to the angels to humans to the uh, organic and inorganic world.
Chrześcijańska teologia bardzo długo twierdziła, że niezawinione cierpienia w postaci trzęsień ziemi czy tsunami są albo karą za ludzkie grzechy, albo ich konsekwencją. Występek powodował bowiem przerwanie łańcucha zależności, który ciągnął się od Boga przez zastępy anielskie, ludzi, zwierzęta, aż po przyrodę nieożywioną.
So the chain of command is broken, and then the natural world is all disordered. But with the advent of evolutionary biology, where we know that the animals were suffering for eons before humans appeared on the scene to sin, uh, there hasn't been any really good explanation for all of that suffering.
Gdy łańcuch przerwano, porządek naturalny zaczynał się chwiać. Jednak wraz z narodzinami biologii ewolucyjnej zrozumieliśmy, że zwierzęta cierpiały przez miliony lat, zanim na Ziemi pojawił się człowiek i zaczął świadomie grzeszyć. Odtąd nie potrafimy już usprawiedliwić niezawinionego cierpienia.
But the more we know about the way the universe is interconnected, the more we see that we can't change one bit of it without changing a whole lot of the rest of it.
Z drugiej strony, im lepiej poznajemy kosmos, tym bardziej widzimy, że nie da się zmodyfikować w nim nawet najdrobniejszej rzeczy bez zmiany całości.
And as science has developed, particularly what we know about the so-called fine-tuning of the natural laws, uh, we can see that the universe, in terms of its basic physical structure, had to be almost exactly what it is like in order for us to be here.
Z rozwoju wiedzy o tak zwanym dostrojeniu praw fizyki wynika, że gdyby budowa wszechświata była odrobinę inna, ludzie nigdy by się w nim nie pojawili.
Some would say that your whole argument is one of rationalization.
Ktoś mógłby powiedzieć, że twoje argumenty są jedną wielką racjonalizacją.
Tough. <laughs> No, it's, uh, it, it makes the point that you can't simply argue from a few uh, bits of observation to God exists or God doesn't exist.
Chciałam tylko pokazać, że nie da się wnioskować o istnieniu Boga na podstawie garści obserwacji.
These are total worldviews, and you can't take someone from one of these worldviews and say, here, let me rub your nose in a few of these details, and poof, you're gonna change that person's mind.
Każdy z nas ma światopogląd, którego nie można zmienić za pomocą kilku faktów. Postrzegam świat zupełnie inaczej niż widzą go zwolennicy naturalizmu.
Uh, I see the world in its totality differently from the way a naturalist sees it.
Dla Nancy liczy się światopogląd, nie konkretne dowody za istnieniem Boga lub przeciw niemu. Jak jednak wypracować twarde poglądy bez argumentów? Na podstawie uczuć, emocji, doświadczeń? Boję się takiego podejścia. Jestem w potrzasku. Muszę poznać światopogląd ateisty. Walter Sinnott Armstrong jest niewierzącym filozofem z Dartmouth College. W jaki sposób udowadnia, że Boga nie ma?
You ought to be able to give arguments for your views.
Poglądy trzeba uzasadniać, a ja mam trzy argumenty.
And I've got three of them. Uh, the first two will depend on conflict between different attributes of God.
Dwa wynikają ze sprzeczności pomiędzy różnymi atrybutami Boga.
The first one is the problem of evil, and it depends on the conflict between God being all good and all powerful.
Zacznijmy od problemu zła w świecie, przez które nie da się pogodzić wszechmocy Stwórcy z jego nieskończoną dobrocią.
And my best shot for the problem of evil is birth defects.
Najbardziej jaskrawym przykładem są wady wrodzone, zło w stanie naturalnym.
They're natural evil. They don't occur because of humans using their free will.
Well, I think the argument against that is that you are positing a God in, in your image, and that the real God has desires and goals and purposes that are so far beyond your conception that you, Can't even begin in principle to, to know it.
Nie są wynikiem korzystania z wolnej woli. Kontrargument brzmi, wyobrażasz sobie Boga na swoje podobieństwo, a tymczasem prawdziwy Stwórca ma zamiary i cele, których nie byłbyś w stanie pojąć.
Right. Maybe he likes children to suffer.
Racja. Może chce, żeby dzieci cierpiały.
That would be beyond my ability to understand.
Tego rzeczywiście nie byłbym w stanie zrozumieć.
Sure. Maybe, but I see no reason to believe anything of the sort.
Nie widzę powodu, żeby wierzyć w takiego lub w jakiegokolwiek innego Boga.
And as a result, I see no reason to believe in any God of that sort. The second argument is the argument from, or the problem of action, I call it.
Drugi argument nazywam problemem interwencji.
And that's the conflict between God being eternal or outside of time or changeless, even if he's within time, and yet causes things to happen in time by answering prayers and performing miracles.
Wynika ze sprzeczności pomiędzy tym, że Bóg istnieje poza czasem, jest wieczny i niezmienny, a tym, że działa w czasie, odpowiadając na modlitwy i czyniąc cuda.
I don't think you can have it both ways.
Nie da się robić tych dwóch rzeczy naraz.
The third argument is the argument from ignorance.
Punkt trzeci to dowód z niewiedzy.
As I see it, there's very little reason to believe in gods, even types of gods that don't have those attributes I talked about earlier.
Powody, żeby wierzyć w jakichkolwiek bogów, nawet takich, którzy nie mają wspomnianych przed chwilą atrybutów, są bardzo słabe.
And yet, if God existed, you would have better reason to believe in God.
Gdyby Bóg istniał, powody byłyby o wiele bardziej przekonujące.
So since you don't have better reason, you shouldn't believe in, uh, in any type of God.
Skoro ich nie ma, nie należy wierzyć.
Because, for example, if I say uh, there's no cockroach in this room, because when I look around, I don't see one, that would be a horrible argument, because I wouldn't see it even if it was there.
Gdybym powiedział na przykład, że w tej sali nie ma ani jednego karalucha, bo z tego miejsca żadnego nie zauważyłem, mój dowód byłby fatalny. Gdybym jednak stwierdził, że na tym stole nie ma żadnego słonia, ponieważ go nie widzę, argument byłby znacznie bardziej prawdopodobny.
But if I say there's no elephant on this table, how do I know that? Because I don't see one, then uh, that's a good argument, assuming it's a normal elephant, not an invisible elephant or a tiny elephant or a tiny elephant.
Oczywiście przy założeniu, że to zwyczajny słoń, nie niewidzialny lub mikroskopijny.
If it's a normal elephant, I would see it if it were here.
Nie mam powodu, by uważać, że to zwierzę siedzi na stole, więc mogę przyjąć, że go tu nie ma.
And therefore, the fact that I don't have good reason to think there's an elephant on this table, it's good reason to think there's no elephant on this table.
Analogicznie wygląda to z Bogiem.
And I think that's the analogy that applies to God. If God did...
Because God would be more an elephant on this table rather than a cockroach someplace in this vast
Bo jest raczej słoniem niż karaluchem.
God's a big guy.
look.
How could you miss him?
To ważny gość, jak można go przegapić?
Right. Maybe the kind of God that you would see would need to be a God that, that is so obvious in the world.
Być może mógłbyś uwierzyć tylko w Boga, który objawia się w sposób oczywisty.
And maybe that's not the way the world is designed to be.
A jeśli świat urządzony jest inaczej?
Well, we have to look at the concept of God to see when this argument applies and when it doesn't.
To zależy, jak sobie wyobrażamy Stwórcę.
God seems to appear to believers when they're emotional in services, doesn't appear to the criminals that are about to hurt people.
Bóg rzekomo objawia się wiernemu podczas mszy, ale już nie przestępcy, który zamierza kogoś skrzywdzić.
And so, uh, because there's not good evidence for those people that need to have God appear to them, that's a reason to think that at least a God of that good sort doesn't exist.
Ponieważ nie ma dowodów na to, że interweniuje, gdy naprawdę jest potrzebny, możemy uznać, że Bóg, przynajmniej ten dobry, nie istnieje. Dla wielu wierzących ateizm jest brzydkim wyrazem. Mnie daje on intelektualną pewność i pożywkę duchową. Bardzo chciałbym, żeby Bóg istniał. I dlatego boję się, że to pragnienie zmąci mój osąd. Nie chcę uwierzyć na podstawie błędnych przesłanek. Kiepskie argumenty za istnieniem Boga nie pomagają mi, a Jemu wręcz uwłaczają.
And maybe there's an incomprehensible spirit of badness.
To.
Dzięki ateistom stąpam twardo po ziemi. Wiele się od nich uczę, oczywiście od tych mądrych. Ich ataki wyostrzają moje pojęcie o tym, jaki może być Bóg.
I think you may be thinking of a very heavy-handed God, right, who's going to be on top of
Odróżniam prawdy, które zawierać może istota nadprzyrodzona, od niezaprzeczalnych niedoskonałości dowolnego wyznania. Karygodne błędy, jakie popełnia religia, nie są dowodami za Stwórcą lub przeciw niemu. Zgadzam się z argumentami ateistów, ale nie z wnioskami, które z nich wyciągają. Może to zabrzmieć jak herezja z ust kogoś, kto pragnie, by Bóg istniał, ale wgłębianie się w ateizm zbliża nas do prawdy.